Witajcie. Dzisiaj kolejny wzór bombki, która tak się prezentuje. Bombka ta ma średnicę około dziesięć centymetrów. Będziemy ją wykonywać szydełkiem jeden i jeden milimetra i standardowo u mnie kordonek Maxi ze stuprocentowej bawełny. Jeśli chodzi o samą bombkę, to ona standardowo jest składana z dwóch elementów i oba elementy są praktycznie takie same. Różnią się tylko i wyłącznie ostatnim rzędem, w którym jeden element łączymy z drugim. Ale to już na spokojnie wszystko pokażę, gdy dojdziemy do tego. Standardowo wykonywanie bombki zaczynamy od wykonania oczka na szydełku. Następnie wykonujemy osiem oczek łańcuszka. Zamykamy je oczkiem ścisłym z pierwszym oczkiem. Następnie jedno, dwa oczka łańcuszka i musimy wykonać tutaj łącznie w tym rzędzie szesnaście słupków, więc nasze pierwsze dwa oczka łańcuszka zastępują nam nasz pierwszy słupek. Słupki pojedyncze wykonywane na łuku, nie na oczkach. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. I łączymy oczkiem ścisłym z drugim oczkiem naszego początkowego łańcuszka. Zaczynamy następnie rząd drugi od wykonania jedenastu oczek łańcuszka. I będziemy tutaj wykonywać słupki poczwórnie nawijane, czyli musimy wykonać cztery narzuty na szydełko. Raz, dwa, trzy, cztery. Następnie w kolejnym słupku z poprzedniego rzędu wykonujemy właśnie ten słupek.
Następnie musimy wykonać pięć oczek łańcuszka i kolejny słupek z czterema narzutami na szydełku w kolejnym słupku z poprzedniego rzędu. Łącznie w tym rzędzie powinno nam wyjść szesnaście słupków. Każdy ze słupków musi być rozdzielony pięcioma oczkami łańcuszka. Zwróćcie uwagę tutaj, żeby się nie pomylić, żeby nie było różnej wielkości tych słupków, bo to będzie miało wpływ na kolejne rzędy. Ja już nieraz z przyzwyczajenia tutaj też robię mniej narzutów, bo rzadko wykonuje się aż yy, takie duże słupki. Ja w większości bazuję na słupkach, które mają jeden, dwa, czasami się zdarza trzy narzuty, ale to już naprawdę bardzo sporadycznie. A tutaj są aż cztery. Rząd drugi mam już prawie skończony. Wykonałam właśnie ostatni, czyli szesnasty słupek. Muszę teraz połączyć nasz e, pierwszy słupek z ostatnim słupkiem. E, Robię to wykonując najpierw dwa oczka łańcuszka, następnie robię narzut na szydełko i musimy się wkuć szydełkiem w szóste oczko naszego początkowego łańcuszka. Jeżeli komuś będzie wygodniej liczyć od strony słupka, to z tej strony będzie to piąte oczko. Ja się upewnię i z jednej, i z drugiej strony, czy się nie pomyliłam. Jest ok. Wbiłam się w oczko, zrobiłam sobie narzut, przeciągnęłam, mam trzy pętelki na szydełku. Teraz robię narzut, przeciągam przez dwie, narzut i znów przez dwie. I jestem no prawie na środku naszego łuku. I tutaj właśnie będziemy zaczynać rząd trzeci od wykonania trzech oczek łańcuszka. Następnie na tym samym łuku wykonamy jeszcze dwa słupki pojedyncze. Przechodzimy teraz na nasz drugi łuk, na którym wykonujemy pięć słupków pojedynczych.
Słupki wykonujemy na łuku, nie typowo na oczkach. I przechodzimy na kolejny łuk, gdzie znowu wykonujemy pięć słupków pojedynczych. Czyli na każdym łuku pomiędzy tymi słupkami w poprzedni-, z poprzedniego rzędu musimy wykonać po pięć słupków pojedynczych. I tak przez cały nasz rząd, żeby wykonać wszystkie łuki. I zakończenie naszego rzędu, czyli po wykonaniu ostatnich pięciu słupków na naszym ostatnim łuku, przechodzimy do łuku, w którym wykonywaliśmy już trzy pierwsze słupki, więc musimy wykonać jeszcze dwa, tak by było pięć ich, i łączymy oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem naszego początkowego łańcuszka. I tak właśnie się prezentuje fragment naszej bombki po wykonaniu rzędu trzeciego. Teraz przechodzimy do rzędu czwartego, w którym najpierw wykonujemy cztery oczka łańcuszka. Następnie na czterech kolejnych słupkach będziemy wykonywać słupek, słupki podwójnie nawijane i to wszystko będziemy łączyć górą. Czyli robimy dwa narzuty na szydełko, wbijamy się szydełkiem w kolejne, w pięciu słupkach, nie w czterech, przepraszam. W kolejny słupek się wbijamy, przeciągamy, ale nie do końca, kolejne dwa narzuty, kolejny słupek i znów nie przeciągamy do końca, kolejne dwa narzuty, kolejny słupek i znów nie przerabiany do końca, kolejne dwa narzuty i kolejny słupek.
Czyli łącznie tutaj tak jakby mamy teraz sześć słupków, tak jak widzicie. I teraz je wszystkie łączymy górą. Następnie wykonujemy dziewięć oczek łańcuszka i będziemy znów wykonywać sześć słupków podwójnych łączonych górą. Pierwszy słupek będzie wykonany w tym samym słupku, co nasz ostatni słupek z poprzedniej grupy. Więc zawsze mamy jeden słupek wspólny. Mamy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. I znów łączymy wszystkie razem dziewięć oczek łańcuszka. I kolejna grupa sześciu słupków. Znów pierwszy słupek w tym samym słupku, co ostatni słupek z poprzedniej grupy. Więc zawsze ten słupek nam się łączy. Wychodzą dwa słupki z jednego słupka. I tak postępujemy aż do końca naszego rzędu. I rząd czwarty mam już prawie skończony. Wykonałam ostatnią grupę sześciu słupków łączonych górą. Powinno Wam wyjść tak, że ostatni ten szósty słupek łączy się, czyli jest wykonywany w tym samym słupku, od którego wychodziły nasze pierwsze oczka łańcuszka. Teraz musimy połączyć ten rząd. Robimy to wykonując najpierw cztery oczka łańcuszka. Następnie wykonujemy trzy narzuty na szydełko i wkuwamy się w nasz wierzchołek grupy słupków, narzut, przeciągamy i narzut przez dwie, narzut przez dwie, narzut przez dwie, narzut i przez dwie. Ostatni rząd wykonujemy następująco. Zaczynamy od wykonania siedmiu oczek łańcuszka. Następnie na łuku wykonujemy pięć słupków.
Przechodzimy na drugi łuk i tutaj wykonujemy pięć słupków pojedynczych, pięć oczek łańcuszka i kolejne pięć słupków pojedynczych na tym samym łuku. I tak postępujemy aż do końca naszego rzędu. Przy zakończeniu rzędu pamiętajmy, że musimy tutaj wykonać już tylko cztery słupki, ponieważ nasze e, pierwsze oczka łańcuszka zastępują nam nasz pierwszy słupek. E, wykonywaliśmy ich tutaj siedem, więc e, pierwsze dwa oczka łańcuszka to jest nasz pierwszy słupek i zakończamy tutaj rząd, wkuwając się w drugie oczko naszego początkowego łańcuszka. Spróbowałam to teraz, żeby Wam pokazać, jak łączymy dwa elementy przy wykonywaniu ostatniego rzędu. Oczywiście najpierw musicie wykonać ten pierwszy element, który ja już mam wykonany w całości. Tak on się prezentuje. Pamiętajcie, żeby łączyć elementy po odpowiedniej stronie, czyli teraz oba elementy mam ułożone tą samą stroną. Ten przed rozpoczęciem łączenia muszę obrócić, żeby ta część była w środku. I tutaj będziemy łączyć wierzchołki naszych łuków, które wykonujemy właśnie z tych pięciu oczek łańcuszka. Więc w pierwszym rzędzie zamiast rozpocząć od wykonania siedmiu oczek łańcuszka, to musimy wykonać najpierw ich cztery. Piąte oczko będzie naszym oczkiem łączącym. Łączymy oczywiście z trzecim oczkiem łańcuszka. Następnie jeszcze dwa oczka łańcuszka i teraz na łuku wykonujemy pięć słupków pojedynczych.
cztery i pięć. Przechodzimy na nasz drugi łuk, gdzie znów wykonujemy pięć oczek łańcuszka. E, pięć słupków, przepraszam. <laughs> trzy, cztery, pięć. Następnie dwa oczka łańcuszka, oczko łączące, czyli wbijamy się w trzecie oczko naszego początkowego łańcuszka, przeciągamy przez jedną i przez drugą pętelkę, dwa oczka łańcuszka i kolejne pięć słupków na tym samym łuku. I przechodzimy na kolejny łuk i znów pięć słupków, dwa oczka łańcuszka, oczko trzecie łączące, kolejne dwa oczka łańcuszka i kolejne pięć słupków. I tak cały czas aż do zakończenia naszego rzędu. Przy zakończeniu tego rzędu pamiętajcie, tak jak przy wykonywaniu pierwszego elementu, że musimy tutaj wykonać na tym łuku tylko cztery słupki, a nie pięć. I to by było na tyle. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie znać i dzięki za oglądanie.